Yo wszystkim, ja jestem Szpodel. To jest gra Sniper Elite V2. Dzisiaj mamy następną misję Muzeum Kaiser Friedrich. I nie wiem, czemu mam 13 FPS-ów, będzie gra mi chodziła jak z dupy. 13-12, ale to się znormuje, mam nadzieję. Bierzemy to samo. Nie, nie bierzemy Velroda, bo nie lubię go. O, już jest 30, to jest fajnie. Bez zbędnego pierdolenia lecimy dalej, jak to kolega zacytował mnie ostatnio w szkole. Lecimy. Kurwa, mikrofon mnie denerwuje. Sobie. No tak trochę do dupy. Bo jedne słuchawki, z których nagrywam, mam na głowie i na nich mam głos, a drugie mam na szyi, przy których mam mikrofon. To jest kurwa motyw, nie? Tu gdzieś był kurwa koleś. Ale gdzie dokładnie, to kurwa nie powiem. Nie, tu nie. Tu była jeszcze kurwa taka specjalna dla tego skurwysyna miejscówka. Kurwa nie wiem. No a szmata mnie za chuja już widzi. No. Wiedziałem, ale gdzie ty dokładnie jesteś? Tam jesteś, tylko leżysz, kurwa. A, wiedziałem, szmato. Leć, pierdolce, ja sobie nastawię stopę w tym czasie. Leć, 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 kurwa, brudny chuj. Oczko. Ajajaj. Przez oczka do głowy. Znaczy przez oczy do, kurwa, organizmu. Tam jesteś, skurwielu. Ale oni mają pizdę na oczach niektórzy. Leć, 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 kurwa. Chuju czarny. Chyba kolejny z oczętem. Kurwa, kocie oczy. Ruskie! Все в порядке, здравствуй! Ja twój. Chuj. Wcale, że nie, bo cię wyjebie w powietrze. No kurwa, stań gdzieś w miejscu, kurwa. Ruski chuju i ci wypierdolę w twoją czaszkę. Wylatuje. Dosłownie wylatuje. O, ruski z pepechą. Moja ulubiona broń. Taka kurwa dodatkowa, nie? Kolejny w czoło między oczy.
Kurwa, poczęta, gdzie jesteś, skurwysynki, gdzie masz jeden łeb? Widzę łeb jeden, ale chujowo, bo nie ma. Mam małe przybliżenie, ale trafię! Do kruszynki. I ta niucha, i te kurwa odłamki. Chce się grać. Lagwaffe? Nie, nie przeczytam. Die Wehrmacht. Chuj wie, kurwa, co te popierdolce miały na myśli. To jest jeszcze nic, kurwa. Co Stalin robił z ludźmi, kurwa. Kurwa, sobie to poczytajcie na necie, kurwa, co Stalin robił z ludźmi. Kurwa, szkoda, że to uczą, kurwa, dopiero w trzecim gimnazjum, tak więc ja jeszcze muszę sobie na to poczekać. Ale już od września. Kurwa, szkoda mi się zbugowała zajebiście. Pą! Po broni. Nub jebany, chłe chłe. Wymienimy sobie broń, bo kurwa sobie będziemy walczyli z Ruskami. Weźmiemy sobie pepeszkę. Rosyjska pepeszka. Która jest zajebista, kurwa. Lufa szturmowa. Fajnie. Fajnie się z niej strzela. Jezus. Chciałeś żonie kwiata dać, ale ona tego nie chciała. A se w karty grali, skurwysyny. O, rozwalam krzesła, jestem wandalem. Jestem wandalem. Wiesz, czy tu będzie? Tak. Tak.
Где принимают брошенное оружие?
Комиссар хочет, чтобы ее на грузовике отправили в Бренслау.
Wiem, jak to zrobić.
Что внутри?
Только снайперская винтовка. Странно.
Odbił się od kolesia. Ale ich wypierdoliło, jasny gwint. Wyleciał w powietrze jak taki typowy Rusek. Ale się, że się wygiął. Kurwa, mostek pierwsza klasa. Okej. Dobra, lecimy dalej. Ale tu są Rosjanie, a są kurwa niemieckie plakaty. Dziwny trochę.
Kurwa. Fuck. No ale ze mi pizda, nie? Dzisiaj chyba na łeb dostaję. Kurwa, pokaż się, brudasie jebany. Nie kurwa, podejdziesz tam, gdzie skąd strzelałem, to chyba mnie zobaczysz, nie? Pomyśl, to nie boli. Nic. Tu powinna być kurwa walka wręcz. Powinien mieć nóż albo coś innego i powinienem w tej chwili mu wypierdolić gonga. Ale nie, kurwa. Tu się o to kurwa nie postarali. Pod klawiszem V powinno być takie coś. Ło. Ale ładnie, kurwa. Chciał wyjść z kuchni, kurwa, myjąc sobie chuja w zlewie i mu to nie wyszło. Cóż, tak też czasem wychodzi. Ale ładnie. Widzicie, jak to napierdala? Ma 30... Dużo ma naboi. O, 16 naboi. O, 50 i to nie jest jeszcze całe zapełnione, nie? Nie mam pojęcia, ile to gówno ma.
Mosin Nagant 1891-31.
Nosin Nagat. Na Nosina Nagata nie oprze się żadna szmata.
The Russians sure know how to make a sniper rifle.
Yeah, kurwa. To też jest fajna snajperka. Ale najlepszą snajperką będzie ta końcowa. To chyba jest nawet wiadome. O, 50, 20 naboi do beczki. Czy teraz jak wymienię magazynek, będę miał wszystkie? Nie jeszcze. Chuj wie, ile to gówno ma. Tu jest szmata. I ona się pierwsza natknie na Nosina Nagata. I leć pierdol, skroń główka wylatuje z juchą. Co patrzysz i kiwasz główką w te albo we w te? Ja przyjdę do ciebie, się o to nie bój. Murzaju. To co stoisz jak chuj w torcie? Siad. Klapsznitkę chciałem zrobić, ale jak będzie granacik, będzie zajebiście. Jest! Idealnie w granat, kurwa, idealnie. Ale zajebioza, 2 za 1.
Au. Pum. Przez główkę do ciała. Teraz już nie ma przez żołądek do serca, tylko przez główkę do ciała. Czekaj, kurwa, ten odgłos ładowania. Wypierdalaj, jebany Rusku. No kurwa. Jebane Rosjaniny. Gdzie pędzisz, chuju? Nieładnie tak. I centralnie w główeczkę. Kurwa, to jakiś oficer jebany. I te szpary pozostawione, kurwa. Ciebie w główkę. Wleciał uchem, wyleciał ryjem. 71. O, tyle ma kurwa to gówno naboi. Tam jesteś szmat. Się skryjemy, niech mi się ogarnie i będzie wykurwisty lot. 8, znaczy już tak kurwa 10 minut nagrywam. Polecimy jeszcze dalej z tym gównem. Mogę już wyjebać się, strzelić? Kurwa Krzychu, gdzie jesteś? Tu jesteś. Leć, pierdolcu, leć, leć! 220. <laughs> A kurwa mać. Zajebisty jest motyw w tej grze. Gra słońca i odbijanie się od światła w pocisku. Jak pocisk leci, jak to światło się zajebiście od niego odbija. Udaj się do punktu obserwacyjnego, na który będzie się w kurwę trudno dojść. W kurwę. Nienawidziłem nigdy tego pomieszczenia. Nigdy kurwa go nie lubiłem. Aha, tu będą teraz kurwa Niemcy. Ty Niemcy, tu Szkopy, ja pierdolę. Pfu, tam Niemcy, tu ruskie.
Kurwa mać, nie lubię tej misji. Nienawidzę jej. Znaczy tego kurwa, nie tej misji, bo misja jest spoko. Ale tego kurwa... Tej części misji, o. Ale to kurwa zajebałem. Okej. Tam jest Mangefalt, tam jest ten. Ty się odwróć, Gimbusie. Bo jak się źle wyjdzie, to ty mi pierdolniesz, że ja tu jestem. A to tak nie ma być. Shit, shit, kurwa, Krzychu. A kurwa, widziałem. Pędź, pędź, kurwa, Maciek. Kurwa, no jak? No jak to niby dostał serię w mordę? Kurwa, ja go nie zabiłem, dostał serię centralnie w pysk, obaj. I kurwa, jeden z nich przeżył. Jak? Kurwa, nie mam pojęcia. Ja pierdolę. Dlatego nienawidzę tej misji, kurwa. Bo ich tu jest od zajebania. Mam to robić po cichu, kurwa, ja nie mam cierpliwości. Tam jest Krzychu. Bym mógł go zajebać, ale kurwa, przyjdzie do mnie 300. Spartan! <laughs> Kurwa. Co mnie tak naszło na to? Okej, o, tu jest ta szmata, co mnie tak kurwa... Mangefalt. Co mnie tak widziała wszędzie. Pójdziemy za nią ostrożnie. Jakby on kurwa by mógł przyspieszyć. Jak tak idzie, by mógł przyspieszyć. Tak, tam jest jeszcze jeden trup. Jest, kurwa, zajebałem śmiecia jebanego. Kurwa, w dupę analnego. W dupę? Kurwa. Won? A won? On mnie nie widzi, bo stoi do mnie plecami. Tak. Więc nie wiem, czy mu nie pokazało. No, zajebiście, kurwa, rzuciłem granat. No, sam się nim wysadziłem w pizdu z taką grą, kurwa. Nienawidzę tego momentu. Nienawidzę! Kurwa, dostaję apopleksję, jak to widzę.
Ja nie chcę w nic dzisiaj napierdalać. Ich tu jest od zajebania, kurwa, i jeszcze więcej. Kurwa, zrobimy to po mojemu. Może się uda. I leci pierdolec. Nikt mnie kurwa nie widzi, szmaty. Jestem jebanym ninją. Sprawdzić okna, jak mnie w oknach nie ma, dał niejebany. Chyba, że chodzi ci o te. Kurwo. Shit, shit, kurwa, co ty żeś odjebał przed chwilą? Maciek. Kurwa, Krzychu. No. Stanie. Kurwa, ilu ich tam jest? Więcej was stara nie miała? Kurwa mać. Nie. Ostatni raz, jak mi się teraz nie uda, kończę odcinek i robię to kurwa w następnym. Choćbym miał failować kurwa cały. Ostatni raz. Na cichacza. Może przeniesiemy te zwłoki. Podnieść ciało tak kurwa. No zajebiście, kurwa mać. Porzuć to ciało, kretynie. Jak jest obezwładniony, to zawsze na propsie jest jeszcze raz do niego strzelić. No zajebiście, no kurwa, mać! Nie, ja to pierdolę, nie i chuj, kurwa. Ja to pierdolę.